Dzień dobry. Dziś przyjrzymy się jednej z form planowania i udostępniania uczniom lekcji w czasie nauki zdalnej. Warto przy tym podkreślić, że szkoły w Polsce mają dowolność, jeśli chodzi o wybór sposobu informowania uczniów i rodziców o tematach i zajęciach online. Jednym z nich jest stosowane w części szkół udostępnianie uczniom tematów lekcji zdalnych przez dziennik elektroniczny Librus. Jeśli w szkole Państwa dziecka przyjęto takie rozwiązanie, to chcąc sprawdzić, jakie dziecko ma lekcje i co ma na nich robić, włączamy przeglądarkę internetową, wchodzimy na stronę portal Librus Rodzina, logujemy się na konto dziecka. Po zalogowaniu z górnego menu klikamy Organizacja, Lekcje. Jest to co innego niż plan lekcji. Widzimy tu lekcje udostępnione przez nauczycieli w tym tygodniu. Jeśli chcemy widzieć lekcje tylko z jednego dnia, należy wybrać odpowiedni zakres dat w kalendarzu i kliknąć Filtruj. Jeśli chcemy zobaczyć lekcje z minionego tygodnia lub z dłuższego okresu czasu, również wybieramy inny zakres dat i klikamy Filtruj. W lekcjach rodzic i uczeń widzi datę, dzień tygodnia, numer lekcji, kolejne przedmioty z planu lekcji i nazwiska nauczycieli prowadzących te zajęcia. Jest też temat lekcji. W kolumnie po prawej stronie Zasoby widać linki. Mogą tu być linki do różnych stron www lub plików do pobrania. Niektóre z nich zawierają opis czynności do wykonania w czasie lekcji, film do obejrzenia czy kartę pracy do pobrania, wydruku i wypełnienia przez dziecko. Jeżeli przy temacie widoczna jest ikona kamery, to jest to link do spotkania online na Google Meet lub Microsoft Teams, w zależności od platformy, jaką szkoła wybrała poza Librusem. W przypadku lekcji online w ikonę kamery należy kliknąć danego dnia zgodnie z planem lekcji, dokładnie o określonej porze na kilka minut przed rozpoczęciem danej lekcji. Więcej o tym opowiem w jednym z kolejnych filmów. Dziękuję za uwagę. Ten film jest częścią cyklu filmów o aplikacjach użytecznych w zdalnej nauce. Zapraszam do obejrzenia kolejnych na kanale Polskiego Forum Migracyjnego, w których omówię wiadomości i zadania domowe w Librusie.